9 sierpnia. Sobota, dzień Saturna, kolor czarny, fioletowy. Magia, duchowość, intuicja, medytacja, wyciszenie. Pełnia księżyca w znaku wodnika. To dobry czas na rytuały związane z wprowadzaniem zmian, łamaniem schematów i szukanie nowych rozwiązań. Wodnik sprzyja odwadze i eksperymentowaniu, więc możesz wykorzystać ten czas na próbowanie nowych rzeczy i wychodzenie ze strefy komfortu. Oto kilka sugestii rytuałów, które możesz wykonać. Kąpiel oczyszczająca. Użyj świeżych kwiatów i ziół, regenerującej soli, himalajskiej lub Epsom i pomyśl o tym, co chcesz zostawić za sobą, a co przyciągnąć do swojego życia. Medytacja. Skup się na swoich marzeniach i celach, które chcesz osiągnąć w nadchodzącym czasie. Daj się ponieść swojej kreatywności i wyobraźni. Tworzenie afirmacji. Sformułuj pozytywne stwierdzenia dotyczące zmian, które chcesz wprowadzić. Powtarzaj je regularnie, aby wzmocnić ich działanie. Planowanie. Zapisz swoje cele i pomysły na papierze. Wodna pełnia sprzyja konkretnym działaniom, więc warto to wykorzystać. Kontakt z naturą. Wyjdź na spacer, pooddychaj świeżym powietrzem, posłuchaj szumu drzew. Kontakt z naturą pomoże ci poczuć się uziemionym i połączyć z energią ziemi. Pamiętaj, że najważniejsze jest, aby rytuał był dla ciebie autentyczny i zgodny z twoimi potrzebami. Wykorzystaj energię pełni w wodniku, aby stworzyć przestrzeń do rozwoju i zmiany w swoim życiu. Magicznej pełni, kochani.